Już za 2 dni święta wielkanocne. Najwyższy czas zrobić zakupy do świątecznego koszyka. Zobaczmy, co takiego kupił na święta najmłodszy pomocnik w ekipie pana Korka. Widzę, że pomocnik pana Korka właśnie przyjechał. Zapytajmy się, co takiego kupił na święta. Cześć, Franek!
Cześć.
Możesz nam pokazać, co kupiłeś na święta do swojego koszyka?
Tak.
Zaraz pomożemy, tak?
Oto mój koszyk świąteczny.
Franku, ja tu widzę jakieś butelki. W jednej z nich coś syczy. Co to jest?
Ciekły azot.
A czy to jest bezpieczne?
<laughs> Jeden stoję?
To jest bezpieczne?
Tak.
Na pewno?
Na pewno.
Bo mnie pan Korek powiedział, że nie można zamykać w butelce ciekłego azotu.
Można.
Na pewno? To zamykamy?
No.
No dobra, no to zamykamy. Gdzieś tu miałem korek. Pomożesz mi zakręcić?
Ale ty zaraz dla pole?
Że to trzeba później wyrzucić? Myślisz? To jednak nie jest chyba bezpieczne. Czekaj, czekaj. Zakręcimy. Chyba to trzeba będzie jednak wyrzucić. Zobacz, jak daleko poleciała. Ale huknęło.
Wesołych świąt wielkanocnych życzy ekipa pana Korka.
A, teraz rozbiegamy się każdy w inną stronę.
Ja nic nie widzę, nic nie widzę.